Cześć, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na odcinek z letniego Q and A. Może i warunki nie są aż tak fajne na letnie Q and A, bo mogłabym wyjść w teren i tam coś nagrać właśnie z letniego Q and A w przyrodzie, w naturze i to by było let-, wtedy letnie Q and A, ale jesteśmy w domu, więc uznajmy, że za mną są piękne kwiaty, piękna natura i wszystko fajnie, elegancko. Dobra, no to przejdźmy może do pytań. Zadaliście, no troszkę osób zadało pytań. Myślę, że chyba git, a więc przejdźmy do pytań. Dobra, no to lecimy. Pierwsze pytania są od Amik, Aminka zero dwa jeden trzy. No to lecimy z pytaniami. No lecimy. Ogólne. Ile masz wzrostu? Otóż tak, powiem wam szczerze, szczerze się przyznam, z ręką na sercu, ja nie wiem, ile ja mam wzrostu. Ja dawno się nie mierzyłam, także serio nie wiem, ile ja mam wzrostu. Serio, naprawdę. Ale do wysokich to ja to nie należę. Drugie pytanie. Minecraft czy Roblox? Ja w Minecrafta gram trochę dłużej, bardzo dłużej, bo jakoś, nie wiem, w którym roku to było, ale w którymś roku mi właśnie brat zrobił na tablecie Minecrafta i grałam wtedy na tablecie. Później jakoś się przeniosło na komputer z Windowsem siedem, później jakoś jakiś czas nie grałam, bo na laptopie moim nie da się grać tak w takie typu gry, ale coś tam niby śmiga, ale się i tak ścina, więc powiem, że Minecraft, chociaż w Robloxa gram też czasami. Zapraszam na mój ka-, kanał z grami, będzie tutaj zdjęcie po tej stronie. Wpadajcie, jeżeli chcecie obejrzeć moje zmagania w Robloxie. Trzecie pytanie. Trzecie pytanie brzmi, co sądzisz o Therian? Nie wiem, co to w ogóle jest. To, z tego, co widziałam na necie, to to jest chyba jakieś, że się przybierasz w coś, nie wiem, na czym to polega. Jak wiecie, to napiszcie tam w komentarzu na dole, bo ja nie wiem kompletnie. No ale, y, jeżeli to o to chodzi, o, o czym myślę, no to no niby spoko to jest, nie mam nic do tego i jest okej. Jak ktoś, kto lubi, no to okej. Nie mam nic do tego, nie interesuję się tym, ale niby fajne. <laughs> Zacznijmy teraz od następnego. Mm, o tobie, dobra. Ulubiony youtuber. Ja mam ogólnie kilku ulubionych youtuberów, a jest to między innymi N Z, y, L J Minecraft i tam chyba jeszcze z takich kanałów paranormalnych, no to Polish Paranormal T V, y, No Entry Urbex i to chyba tyle, chociaż ostatnio jeszcze się, y, zawzięłam w oglądanie M W-ki, I w taki kanał, który tam, nie wiem czy kojarzycie, ale jest, są takie filmy typu Łowcy Seedów i właśnie to, ten kanał mi się też przypadł do gustu, lubię oglądać te filmy. A tak poza tym, no to ogólnie to cały YouTube oglądam. Okej, twoje hobby. Moje hobby to jest oczywiście aktorstwo, dubbing, fan dubbing, rysowanie i po prostu granie w filmach, serialach, no po prostu aktorstwo w skrócie. Rysowanie już mówiłam, śpiew, taniec, no i to tyle. Ulubiony piosenkarz y, pols- polski i zagraniczny. Z Polski no to y, taki zespół Enej, a jeżeli chodzi o jeden, y, jedną w sensie piosenkarza, piosenkarkę, no to ja tak zbytnio nie słucham piosenkarzy, piosenkarki. No w sensie piosenki to słucham, wiadomo, że polskich i zagranicznych, ale takich ulubionych, kurczę, ja wszystkiego słucham. Nie mam takiego ulubionego, ulubionego. Jedynie z zespołów, no to Enej i Afromental. Kolejne pytanie. Czy mam zwierzęta? Otóż nie, nie mam zwierząt. Kiedyś miałam kota Łatkę, ale ona jakoś kilka lat temu uciekła i do tej pory nie wraca, także no słabo, a od tego czasu, odkąd ona uciekła, to nie mam w ogóle zwierząt. Bardziej prywatne. Jak reagujesz na hejt? Ja na hejty w ogóle nie reaguję, w ogóle nie zwracam na nie uwagi. Jeżeli jest jakiś hejt, no to jedynie go przeczytam i, i później po prostu zostawię, zostawię po prostu jak jest. Nic z tym nie robię, albo po prostu usuwam, albo nie odpisuję. Kolejne pytanie. Czy śmiali się z ciebie kiedykolwiek w szkole przez twoją chorobę lub twój wygląd? Jeżeli chodzi o to pytanie, no to z tego co pamiętam, to chyba, chyba się nikt nie śmiał przez to. Chociaż ja pamiętam, że ja w podstawówce miałam taki okres, że się po prostu wstydziłam ćwiczyć na W F-ie ogólnie przez mój wygląd i tak dalej. I mam to w sumie do dziś, że nie lubię, że się nie lubię po prostu i się wstydzę. Także mam po prostu coś takiego, nie wiem czemu. A tak to, to z tego co kojarzę, to się nie, śmia- nie śmiał nikt z tego yy, przez moją ogólnie chorobę i tak dalej. To się w ogóle u mnie zaczęło od około, nie wiem, dziesięciu jedenastu lat. Ogólnie w wieku dojrzewania, także no zobaczymy co będzie dalej. Ogólnie to miałam już robiony, yy, robione takie badanie, pobranie krwi na poziom kortyzolu. I to ogólnie było z tabletką, jak już mówiłam wam w którymś filmie i na shortsie.
I tam wyszło, że zero dwadzieścia pięć jakby była niedoczynność i też trochę nadczynność, bo to się jakby u mnie zlewa z jedną chorobą i z drugą chorobą, także nie wiem, jak to wyjdzie w poniedziałek, dopiero się dowiem. Także z tego, co kojarzę, to nie, nie śmiał się nikt, ale nie mogę się mylić też, nie wiem, nie pamiętam. Przynajmniej sobie nie przypominam takiej sytuacji. Teraz przechodzimy do następnych pytań od Read Spam. Przepraszam, jeżeli to źle czytam. Okej, pierwsze pytanie. Jak ci się podoba polskie morze w skali od jeden do dziesięciu? Uzasadnij to. Polskie morze mi się podoba w skali, yy, powiem, że no, no wiadomo, że dziesięć na dziesięć, to morze jest takie piękne, cudowne, yy, fajnie się jakby pływa, no jest no po prostu fajne jest to morze, fajne po prostu i tyle. Zacznijmy też od tego, że ja jedynie gdzie byłam, no to u mojego brata tam jest takie, jak taka plaża, takie morze i tam jedynie byłam, a tak to nad polskim morzem to nie wiem, czy byłam, chyba nie. Czy byłaś kiedyś w Stegnie? Jak tak, to czy ci się podobało tam? Otóż nie, nie byłam nigdy w Stegnie, wcale nie byłam, nigdy jeszcze tam nie byłam, więc nie, nie umiem stwierdzić tego, czy mi się tam podoba, czy nie. Tam nigdy nie byłam. Na pierwszym miejscu wygoda czy wygląd? Na pierwszym miejscu myślę, że liczy się wy-, wygo-, nie wiem, jak to określić, ale chyba wygoda, bo wygląd to tak swoją drogą, bo y, wyglądać to możesz y, sobie jak chcesz wszędzie i, i o każdej porze, nie? To w ogóle nie ma znaczenia do wygody. Wygoda to nie wiem, jak to w ogóle określić, ale no, na pierwszym miejscu myślę, że wygoda. Chociaż wygląd też jest ważny, ale na wygląd nie aż tak bardzo się zwraca uwagi. Jedynie jak gdzieś wychodzisz do kogoś w gości albo nie wiem, do sklepu czy coś, to wtedy musisz dobrze wyglądać, nie? Albo powiedzmy na jakieś imprezy, no to wtedy dobrze wyglądasz, a wygoda, no to myślę, że na pierwszym chyba, na drugim wygląd, tak mi się wydaje. Czy spotkałaś kiedyś youtubera, youtuberkę, który jest popularny? Nie, ja jeszcze nigdy nie spotkałam żadnego youtubera, youtuberki, ani y, żadnego piosenkarza, piosenkarki. Żadnych y, z tych osób, z tych ludzi nie spotkałam nigdy, ale myślę, że kiedyś mi się uda spotkać y, chociaż jedną sławną osobę. Okej, kolejne pytanie. Top pięć ulubionych tańców. Ja ogólnie nie znam się za bardzo na tańcach, więc nie umiem tego dokładnie określić, wybrać pięciu. Kolejne pytanie. Miałaś przedszkolne romanse?
Nie, ja w przedszkolu w ogóle nie miałam y, żadnych chłopaków ani tak dalej. Teraz w sumie też dotychczas nic się nie zmieniło i tak nie mam dalej chłopaka żadnego i w przedszkolu też tak nie było, w podstawówce też nie. W podstawówce pamiętam, że było kilka takich osób, które były razem. Y, u mnie w klasie na przykład były takie osoby, które y, były z osobami z, in, z równoległych klas i były ogólnie razem przez jakiś czas. To chyba się nie zmieniło u jednej osoby. A tak to no to ja w ogóle nie miałam ani w przedszkolu, ani w podstawówce, ani dotychczas. Kolejne pytanie. Lubisz trudne sprawy? Ależ oczywiście, że lubię trudne sprawy. Ja uwielbiam wszystkie paradokumenty, wszystkie seriale typu Trudne sprawy, Dlaczego ja, Ukryta Prawda, Gliniarze. Teraz ogólnie będzie od września Malanowski i Partnerzy nowe rozdanie. Także czekam z niecierpliwością na to, jeszcze na policjantki i policjanci, na gliniarzy, na wszystkie nowe odcinki sezonów tych moich ulubionych programów, seriali. Wszystkiego czekam. Kto wie, może kiedyś uda mi się tam zagrać. Okej, przechodzimy do kolejnego pytania, którym jest: gdzie ci się najbardziej podobało na wakacjach? Ja mało co podróżowałam na wakacjach, w sensie nie byłam w jakimś kraju albo powiedzmy, nie wiem, yy, gdzieś dalej za granicą czy coś. Ja po prostu, ja pamiętam, jak byłam raz u yy, brata, tam, tam mają niedaleko plażę i takie morze, także tam tylko byłam i tam mi się podobało, a tak to, to nie byłam nigdzie indziej. Dobra, teraz się zaczynają pytania od kanału Nikodem Family T V, także zaczynajmy. Okej, pierwsze pytanie. Jakie masz ulubione social media? Moje ulubione social media to oczywiście, że YouTube, TikTok, Snapchat i Instagram. Kolejne pytanie. Tutaj to, że typu, typu. I teraz tak, drugie. Niko T V Gamer versus Just Dance dwa tysiące dwadzieścia pięć. Czemu nie ma tutaj, czemu nie ma tutaj, przepraszam, wyboru trzeciego, opcji trzeciej, że oboje? Ja to zgłaszam skandal, bo tu powinna być jeszcze opcja oboje. Wiecie co, ja mam świetny pomysł. Ja zrobię ankietę na, na społeczności, zrobię ankietę yy, i tam yy, napiszę, że yy, który kanał wolicie, o. I tam będziecie mogli głosować na Niko T V Gamer i Just Dance dwa tysiące dwadzieścia pięć. Także będziecie mogli tam sobie głosować i wybierać ulubieńca. Kolejne pytanie.
Jak myślisz, czy dostaniesz złoty przycisk YouTube'a? Zacznijmy od tego, że ja póki co nie mam srebrnego, a do złotego jeszcze mi daleko, bo srebrny jest chyba od stu tysięcy, a złoty chyba od miliona, nie wiem. Ale wiem, że jeszcze trochę mi do tego wszystkiego daleko. Ulubiony kolor włosów. Myślę, że fioletowy, bo ja fioletowy miałam i ja fioletowy ogólnie lubię kolor, także fioletowy. Też innych kolorów nie miałam, więc wybieram, że fioletowy. Kolejne pytanie. dziewiętnaście plus versus szkoła. Szczerze, dziewiętnaście plus mało co oglądałam, także wybieram szkołę, bo szkołę częściej oglądałam i to był mój ulubiony paradokument, taki śmieszny też. W sumie to też było Party na życiu, o ile się nie mylę. Fajnie, gdyby zrobili powrót szkoły na T V N. Kolejne pytanie. Znasz Klaudynę sto pięćdziesiąt jeden? No, ogólnie to kojarzę ją, znam, oglądam czasem jej shortsy i ona ogólnie nie wiem, czy nie była przypadkiem w którymś odcinku z paradokumentów, ale nie wiem, mogę źle kojarzyć w sumie, chociaż no nie wiem w sumie. Ale tak, oglądam, znam. Kolejne pytanie. Ulubiony przyjaciel z YouTube'a, który często codziennie komentuje... Komentuje. <laughs> Oczywiście, że wy wszyscy moi widzowie kochani. Jakby na tym kanale tworzymy content taki przyjazny, family friendly, więc wy wszyscy jesteście moimi, jak i wszystkimi moimi przyjaciółmi. Przechodzimy do kolejnego pytania. Jaki pomysł na pracę? Jeszcze póki co nie mam pomysłu na pracę, ale, ale zastanawiałam się ogólnie nad pracą, że yy, nad pracą taką fotografa albo masażystka. Nad tymi dwoma się zastanawiam. Nie wiem, czy na masażystkę, czy na fotografa lepiej. Nie wiem, no zobaczymy po prostu. Mam jeszcze czas, żeby zająć się pracą, także zobaczymy, co przyniesie dalsze życie. Kolejne pytanie. Wanna czy prysznic? Oczywiście, że wanna. No chyba, że chodzi tutaj w tym komentarzu o tego prysznica z Mask Singera, także no to ten wtedy wybieram. I na koniec już ostatnie pytanie. Jest to pytanie takie. Dzieciństwo czy dorosłość? Zdecydowanie wybieram tutaj dzieciństwo, bo w dzieciństwie jest o wiele lepiej. Chodzi się do przedszkola, bawi się zabawkami, co tam jeszcze? Spotykasz się z przyjaciółmi, rysujesz po ulicy kredą, co tam jeszcze się robiło w dzieciństwie. Zbierało się karteczki takie z, na przykład z Monster High albo z czegoś tam innego jeszcze. Kolekcjonowało się to, wymieniało się z innymi w szkole. To były piękne czasy dzieciństwa, moi drodzy. Ja nie wiem, czemu już te czasy zniknęły. No, człowiek za szybko rośnie, to jest...
Niestety smutne, jak człowiek tak szybko rośnie i te czasy dzieciństwa się kończą. To jest smutne. Chociaż w sumie dorosłość też ma swoje plusy i minusy. No, wszystko ma swoje plusy i minusy. Okej, moi kochani, także to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Q and A, no to napiszcie w komentarzu tam na dole kolejne pytanka do kolejnego Q and A. Jak mi się zachce, no to zacznę robić i montować ten odcinek z Q and A. Y, następnego oczywiście, jak napiszecie dużo pytań, no to może zrobię taki odcinek jeszcze. Także to by było na tyle. Myślę, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to możecie pokazać to zostawiając łapeczkę w górę i subskrypcję tam na dole z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych odcinków na moim kanale. Także trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa.